Siemaneczko, z tej strony oczywiście sajmon66, dziś ze mną jest shoxi.
Witam, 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 witam!
I dzisiaj będziemy słuchać rozkazów to, co nam mówi Feerko, czyli pogramy sobie w tamtą gierkę Feerko mówi, ale jeszcze na początku chciałem wam podziękować za to, że pod tamtym odcinkiem wbiliście 30 łapek, a więc pod tym odcinkiem myślę, że 40 łapek i zabieram się do nagrywania kolejnego odcinka. Wiem, że to jest trochę dużo, ale myślę, że za 5 tygodni może uda wam się to wbić. Dobra, więc zostało ostatnie 10 sekund do startu. Ja jeszcze chciałem tutaj dodać, że zapraszam wszystkich na naszego Discorda, jest tam na dole w opisie. Chciałem widzieć tam każdego po tym filmie, każdego. Jeśli wbijesz właśnie ty lub ty na Discorda, to napisz o tym a będzie mi niezmiernie miło. I dobra, nie da się zabić.
Dobra, moje pierwsze pytanie, co się tu robi? No chyba was posrało.
Ej! O, co jest?
Zabiłem typa!
O, <laughs> ja jako pierwszy poszłem już.
A nie. A ja się walę tu. Jeszcze nie trafiłem nikogo.
Ale ty masz nie dać się zabić.
Ło!
Uciekaj, Zosi, ty masz nie dać się zabić.
Aha, dobra.
Ogonią cię!
Żyję? Ło, pa, ale przeżyłem.
Jeszcze tak.
Dobry jestem.
Shoxi trzeci w tabeli. O kurde, lekkie cofki tu mam. Co jest grane?
Padłem. O, nie spadłem.
A co trzeba było zrobić?
Dobra.
A skacz! Nie skacz!
Nie skacz.
Skoczyłem.
A ja skoczyłem.
A ja teraz skoczyłem. Wcześniej było trzeba nie skakać. <laughs> A ja skaczę.
No i znowu zepsułeś. W ogóle, co ty pokazujesz? Przez ciebie nieładnie się tutaj.
O, o, zrobiłem 3 punkty.
Aha, weź wagonik.
<laughs> Shoxi.
Jak się bierze wagonik?
No nie ma, był już.
Wsiądź wagonik. Gdzie się wszyscy podzieli?
<laughs> Strzel do siebie samego. O kurde, <laughs> żem wywalił tą strzałę do góry. Opa, jest.
Jest, trafiłem! Ale dobry jestem.
A ja wywaliłem strzałę do góry w swoją.
Ja też, ze nietoperza.
Zeskocz z nietoperza.
Jest!
Jezu.
Ale jestem dobry w tą grę. Nie mają ze mną szans.
Ciasto. Zjedz ziemniaka.
Gdzie jest ziemniak? Jest! Dostałem punkt!
Ale cofki niefajne są.
Nie zjadł ziemniaka.
Zrzuć innych z areny. Ale ty...
Nie, nie trzeba. Nie mnie.
Ej! O kurde.
O, zrzuciłem kogoś.
Ej, cofkę! Ej, cofkę!
Zrzuciłem! Ej, wszystkich porzucałem! Teraz ty zostałeś jeszcze. Ale ty zepsuty jesteś.
<laughs>
Nie mogę cię zepchnąć. Nie, to ty lecisz, nie ja. Jest! Energia. Napisz na tablicę Feerko daj bana.
Napisz na...
Nie, bo mi da bana. O, 0 punktów.
Ej, co trzeba napisać?
Feerko, nie daj bana.
Źle.
Kurde.
To trzeba napisać.
Ale ty w ogóle pisać nie umiesz.
Ej, jak to napisałem? Ferka daj bana.
Ferk napisałeś. Zabij jak największą ilość kurczaków.
Zabij jak największą liczbę kurczaków.
A, mieczykiem! Ale dymy.
Nie, możesz bez, shoxi, bez możesz.
Ale ja tu walę z.
Proszę kończyć, bo zaraz mnie ktoś przegoni, czyli shoxi, proszę kończyć już.
No ja już cię przegoniłem przecież.
Tak.
Widzisz tabelę?
Ósmy jestem. A nie, 15. Nie, to jest trzeci. To jest...
No. Zabij tyle.
Zabij tyle szlamków, ile dasz radę. Gdzie to jest? A tu!
Na górze.
Ale głupie. Znaczy bardzo fajny tryb. Podoba mi się. Bo jestem dobry.
Jesteś dobry.
No nie mogę trafić. Czemu to się nie rusza?
<laughs> Po to, żebyś właśnie trafił, ale widać, że <laughs> tobie nie
1 punkt! Jest!
Skraftuj diamentowy miecz, no kurde, serio?
9. Przecież ja nie mam takiego refleksu. No oni już postawili w ogóle tego. Czekaj, pożyczę od chłopa.
O! Jako pierwszy!
Ej, można pożyczać od chłopa!
To <laughs> robimy duo, Shox.
Ale jaja! Ale już nie mam drewna. A bo w ręce trzymam drugiej.
<laughs> Shoxi nie skraftował!
<laughs> Źle.
Unikaj kowadeł!
Unikaj kowadeł. O, mój ulubiony tryb. Wow! Wow! Się prawie wydupiłem głową o stolik.
Shoxi został zmiażdżony.
<laughs> To było pewne. Chcesz admin? Napisz na czacie ja. No jak? No przecież 300 monet potrzebuję. No posrało.
<laughs> Daj się zabić zombiakowi.
No nie. Zombie! Zabili mnie. O, o to chodziło. <laughs>
<laughs> Pierwszy raz mi coś wyszło.
Ej, zginąłem jako pierwszy. A jeszcze przeczytać nie zdążyłem.
Koniec gry, drugie miejsce, mam 24 punkty.
No jak? Czwarty! Ale nie, szacun, dobrze ci poszło.
Dziękuję, dziękuję.
Brawa dla Simona.
Dobra, więc my z Shoxem jesteśmy już na jeszcze jednej ręce. Mieliśmy kończyć odcinek, ale Shoxi powiedział, że fajnie mu się gra jeszcze jedną.
Jest.
No, jeśli Nejder chcesz, to masz tam ten fragment sobie tutaj wkleić, gdzie Shoxi mówi, że nie, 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 jeszcze jedna.
Podoba mi się ta gra.
Shoxi, weź wpisz lobby, bo odcinek już 5 minut trwa, to koniec.
Dawaj jeszcze jeden.
A ja wyszłem już.
Jeszcze jedna ręka.
Ja już wyszłem.
No wiem, ale dawaj.
Czekaj.
O, znowu strzel do siebie samego.
A i co to miało być?
Nie trafiłem.
O, dobra, dostałem.
A to wystarczy, ja wcześniej na poprzedniej grze naciągnąłem łuk na fulla i <laughs> czekałem, aż spadnie.
Ja właśnie też.
A tu wystarczyło strzelić sekunda.
Kubalo uciekł z areny, tchórz. Brzmi podobnie do Shoxiego.
Ale... Nie no, co ty.
Dobra, jestem drugi chwilowo, jestem drugi. Zabij jak największą ilość kurczaków, chodźcie tu. Znowu jest to. I znowu... Ej, w ogóle tamta konkurencja mi dobrze poszła wtedy.
Ja już 1000 zabiłem chyba.
<laughs> Nie, no teraz milion już, milion już.
Ty. Wow!
Jak?
Ale to szybko zasuwa. Dawać kolejne. Ja se w ogóle nie trafiam, ale mam dobrego aima.
Czemu zawsze... <laughs> Jeden punkt.
3 punkty! Który byłem? Pierwszy byłem! Dobry jestem. Skraftuj diamentowy miecz. Dobra, poczekam, aż ktoś sobie tutaj...
<laughs> Twoja ulubiona konkurencja.
Jezu, ale I'm, Boże, co to było?
Dobra, jest, jeden punkt.
Shox mnie przegonił!
Jest, moc.
A ja chciałem pierwsze miejsce zająć.
To musisz ze mną powalczyć. No i znowu to... <laughs> Nie. Napisz na czacie ja, tylko że ja mi nie pasuje. O.
A ja 3 punkciki dostałem, tak mało.
Ale dostałem też. Wsiąść. Jest.
Wsiądź wagonik! Opa.
Ale byłem szybki.
O, biedny McDonald's.
Mak, mak, mak.
<laughs> Mak, mak, mak. I co teraz będzie? Uderz innego gracza, chodź tu.
Jest! Uderzyłem ciebie. <laughs>
Znowu jeden punkt, co jest? Znowu Mac został.
Ej, pierwszy jestem!
Ej, znowu McDonald's został.
Win. <laughs> McDonald's sam się zabił. <laughs> Kolegi już nie ma, nie ma kogo uderzyć.
Ojej, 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 ojej.
Jak ja jeszcze tu jestem?
Cyk, plecy, plecy, plecy mu robię, plecy.
Nie! <laughs> Wiem.
O, wyleciałem.
Dawaj. Ajajaj.
Źle, 0 punktów.
Też, też.
Ej, mam wrażenie, że każdy strzela szybciej z łuku ode mnie. Też masz takie wrażenie?
Nie, bo nie patrzę na innych akurat.
Ja też nie. O, ej, ktoś mi slajmy kradnie, szlamy.
No mi też! Tylko się dowiem, kto to był.
O, 2 punkciki.
Dobra. Jeden punkt.
Rzuć jajkiem. Jak to... A jakie te ludzie muszą mieć tu refleks? Co jest?
No jak ja nawet na jego najechać nie zdążyłem.
No przecież nawet skaknąć nie umiem, co jest? Ej, skak.
Skaknąć.
Napisz na... Ej, co jest? Halo? Ej, tabliczki nie mogę dać. Ej, co jest?
Źle. Frekko, czekaj, co ja źle napisałem? Aha, bo na R napisałem na początku. Kurczę. Ale.
Feerko daj bana.
Wszyscy czekają na Simona.
Opa! Nie, co to ma być?
Jeden punkt.
Ej, dobra. Ej, trzeci, tak będzie git, jak zostanę. Mi to nie będzie przeszkadzać.
A ja drugi.
Dobrze? O, dobrze.
Jeden.
Jeden punkt, ej, nie da się, nie, znaczy da się pewno, ale... Poszukaj dirta w swoim ekwipunku i postaw go na arenie. No nie, no nie położyłem dirta i na <laughs> jakiś kamień.
A ja nie mam dirta.
On jest w ekwipunku dalej, musisz E kliknąć.
Ale jaja.
W EQ masz.
Dobra, jest, jeden punkt.
<laughs> Gościu ci napisał w EQ masz. Daj się zabić zombiakowi.
Zombie, nie, mnie, mnie! No co za głupie zombie. Zabiły mnie, drugi byłem.
A ja standardowo...
Chłop ma 30 punktów.
Ej, na trzeci już nie jestem.
Jak to koniec?
Koniec gry. Shoxi, drugie miejsce, jest!
Sajmon czwarte miejsce.
A jestem dobry. Nie, to było pewne, że to będzie teraz to moje. No, czyli razem zajęliśmy drugie miejsce. Jesteśmy kozakami.
A więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku, ze mną był Shoxi.
Tak, ja też dziękuję.
Macie link do kanału Shoxiego w opisie, chociaż i tak jeszcze nic nie nagrywa. Podsyłajcie swoje pomysły w komentarzach na dole, wbijajcie na Discorda, pamiętajcie, 40 łapek równa się kolejny filmik na kanale. A więc co? Myślę, że to tyle, ja wam bardzo dziękuję. Graliśmy oczywiście na derpmc.pl. No i co, do następnego odcinka, narka.
Narka.